Witam serdecznie. Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Rajskie życie w kurniku. Życie na filipińskiej prowincji. Opowieści dziwnej treści. Odcinek. Śmiać mi się trochę chce, bo pod tym komentarzem, gdzie ten katamaran napisał, albo to było w tym komentarzu, albo ktoś dodał już, ja mam sklerozę, że co ja biorę, że tak się śmieję cały czas. To mogę wam zdradzić w sumie, co biorę. <laughs> Ja po prostu jestem szczęśliwym człowiekiem. Po prostu zdrowym, normalnym, szczęśliwym człowiekiem. I tyle. I tylko tyle. I aż tyle. Żeby się cieszyć, śmiać. Trzeba życie na wesoło brać. Nie ma się co smucić. No. <laughs> Okej, więc to będzie krótki film, tak myślę, bo jest godzina druga u mnie. 2:03 z rana. Chciałbym się położyć w przyzwoitej porze, jak to można tak powiedzieć. Dlatego, że musimy rano wstać i jechać znowu wydawać pieniądze. <laughs> Trzeba jeszcze kupić kilka rzeczy. Dobra. Gratuluję udanych zakupów. Stolik według mnie na razie powinien wystarczyć. Fajnie, że te krzesełka. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo, Dagmara. W ogóle chciałem podziękować za wszystkie miłe komentarze. Bardzo, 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 ale to bardzo dziękuję wszystkim za te komentarze. Działo się. Czasem w takim raju też potrafi zaiskrzyć, ale właśnie dlatego fajnie się was ogląda. Wszystko na luzie, prawdziwe życie na Filipinach bez koloryzowania. Trzymajcie się tam ciepło. No dokładnie, Rafik Sword. No my staramy się pokazywać tutaj życie tak jak jest, nie? Jednego dnia jest fajnie, wesoło, a drugiego coś tam może wyskoczyć, nie? Więc samo życie, nie? Ale dziękuję bardzo. Mario, ale sprawiłeś radość i dzieciaki, i dzieciaczki, i Danika są szczęśliwe. Piękne, piękne. Dziękuję bardzo. Widzicie takie komentarze, mnóstwo takich komentarzy. Dziękuję wam bardzo. Zasłonki super. Kobieta wybrała i bardzo ładna. Mariusz, nie wiem, może ja się po prostu nie znam. Się nie powinienem mieszać w to. Nie wiem, czy przeczytasz ten komentarz, czy dobrze zauważyłem, że z przodu brak kawałek płotu. Koniecznie pomyśl o tym, a reszta 6+. Wiesz co, dzisiaj Przyglądałem się to ogrodzenie. Ono jest tak z przodu trochę po prawej stronie, jak stoi się tak przodem do ulicy, tak trochę zgniecione po prawej stronie. I po lewej stronie tutaj od tej firmy, co te cegły robi, czy tam pustaki. Tam też jakoś tak jest trochę, to może to po prostu naprawię albo wymienię. Wiesz, dziecko mi wyjść nie wyjdzie, nie? Ale może warto by było to zrobić, nie? A poza tym, wiecie, my tutaj na początku z przodu siedzimy cały czas, no bo cały czas ten remont i wszystko tutaj się z przodu dzieje. No a teraz jak już się to wszystko zakończy i tam zamieszkamy, to ja nie będę tam dzieciaków tak bardzo z przodu puszczał. Wolałbym, żeby one tam się nie bawiły, tak powiem szczerze. Wolałbym, żeby te wszystkie zabawy odbywały się z tyłu za domem, nie? I tam będziemy czas spędzać. Ja się, nie wiem, po prostu boję, tam jeżdżą te samochody, jakiś idiota mi tam gdzieś wjedzie. No, ja po prostu wszystko jestem, nie wiem, ja na zimne dmucham, nie? I także nie chciałbym, żeby się tam bawili. A jak będą chciały się bawić, to pod opieką, tak żeby po prostu ktoś z nas obok stał. Nie, na przykład jak rowerki kupimy i będą chciały na rowerku pojeździć z przodu, no to po prostu, żeby ktoś z nas cały czas stał. Nie? Gratulacje dla pana Szpakowskiego za piękne wykonanie remontu domu oraz ekipę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Jeszcze raz gratuluję. Dziękuję bardzo. Dobra. Witam, Mariusz. Witam. Muszę przyznać, że Danika mimo młodego wieku jest bardzo dojrzałą osobą i mądrze myślącą. Po co być zazdrosną o kobietę, która była w przeszłości? Ważne jest to, co jest teraz. Że teraz jesteś o wiele dojrzalszym mężczyzną, jesteś jej wierny i rodzina jest dla ciebie na pierwszym miejscu. I o nią, i dzieci dbasz, starasz się, by żyło im się jak najlepiej. Jej córkę traktujesz jak własną. Wiem, jak to jest ważne dla takiego dziecka, bo sama także wychowywałam się bez ojca i miałam ojczyma, dlatego wiem, że to bardzo pozytywnie odbije się na jej psychice. I nie będzie w życiu zakompleksiona, ale będzie znała swoją wartość. Pozdrawiam Was serdecznie i fajnie, że pokazujesz życie rodziny. Oglądanie krajobrazów mnie akurat nudzi i wolę taką tematykę. Dziękuję bardzo za komentarz.
Wiesz co, no staram się być dobrym mężczyzną i tatą dla Niki, dla dzieciaków, ale na pewno idealnym nie jestem. Na pewno można by było popracować nad tym. No ale staram się jak mogę, tak. Staram się przekazywać dobre wartości dzieciakom i no, Vanessa i Oliver to są traktowani tak samo. Wiem, niektórzy pisali w komentarzach, że jedno jest faworyzowane, drugie mniej, ale to jest nieprawda. My naprawdę i dla jednego, i dla drugiego jesteśmy tacy sami, nie? I no staramy się, nie? Vanessa jest troszeczkę starsza, więc więcej rozumie. <clears throat> Oliver nie, może rozumie, ale no nie wiem, ma jeszcze te przywileje takie, że jeszcze no, ma półtora roczku, więc na więcej mu się pozwala. Czy coś pomniałaś? No i więcej uwagi potrzebuje, nie? Ale no mówię, staramy się być dobrymi rodzicami. Dziękuję bardzo, Jolanta, za komentarz. Komentarz petarda, też się uśmiałam, bo śmiech to zdrowie, a potem katamaran. W ogóle katamaran, słuchaj, jak oglądasz te filmy jeszcze, to dawaj tych komentarzy więcej, no. Naprawdę fajne są te komentarze, chętnie, chętnie pośmiejemy się wszyscy. <clears throat> Dziękuję za fajny filmik, dobrze zaopatrzony sklep meblowy. Mario, bardzo to było miłe, że pozwoliłeś Vanessie w wyborze mebelków. Widziałam, jak była szczęśliwa i dumna, ale będzie ślicznie. Najfajniejsze będzie meblowanie. Widać, że Danika ma wyczucie w doborze kolorów i wie, co konkretnie jej potrzeba. No ja właśnie nie wiem, czy ona ma wyczucie. A z Vanessą, no to wiesz, Vanessa jest starsza, Oliver to tam półtora roczku, to on tam, co on może tam wybrać, nie? Więc no, pod względem Vanessy wybieramy i próbujemy urządzić ten pokoik tak, żeby jednemu i drugiemu pasował, ale głównie na Vanessę, nie? Bo ona jest, no, ma 5 latek, tak, więc starsza jest i no, Już nie zapytam się Olivera, nie powiem mu, żeby wybrał, co chce, nie? Za małe. A Vanessa jest już na tyle duża, że może wybrać, co jej się podoba. I cieszyła się, widziałem, że się cieszyła. Ale wzięliśmy w końcu te mniejsze łóżeczko, nie? Nie to duże, no bo cały pokój by zawaliło to łóżko. Za mały ten pokoik jest na takie meblowanie, nie? Biurko w pierwszej kolejności się ogląda. Stolik w salonie można postawić do zabawy, rysowania. Komoda dla dzieci na ubranka to przewijak niemowlęcy. Widać, że Mariusz nie zna się. Nie dziwię się Danice, nigdy takich mebelków nie znała. Pozdrawiam. Z czasem regalik z koszami na zabawki, aby się nie poniewierały pod nogami. Całuski rodzice, <laughs> całuski pozdrawiam. Wiecie co? Już przeczytałem, bo było kilka takich komentarzy, żeśmy przewijak kupili. <laughs> Więc ja przeczytałem, co było napisane na tej komodzie i było napisane, że to jest komoda na książki. No. No to jak na książki, to na książki to dla mnie to nawet nie wygląda jak przewijak. No jaki przewijak? No nie wiem, no może, słuchaj, a nawet jak, dobra, nawet jak kupiliśmy przewijak dla dzieci, no to będziemy dzieci robić, no co nam zostanie? Jak już komoda jest, to trzeba teraz dzieci narobić. <laughs> Kurde. No. A stolik, wiesz co, bo ja taki miałem, taki był mój plan, nie? Że ja myślałem, że bo ja wcześniej taki stolik podobny widziałem w tym Wilconie. I tak sobie pomyślałem, że jakbyśmy kupili ten stolik z tymi krzesełkami, to byśmy właśnie postawili go tam w salonie w rogu zaraz, nie? Żeby dzieciaki tam w tym saloniku, w którym będzie sofa stała, tak? Żeby tam im to postawić, nie? A takie biureczko dla Vanessy to tam do pokoju wstawić, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak dzieciaki będą się bawić, spędzać czas tam, czy będą coś rysować, czy będą w ogóle z tego korzystać, nie? I jak Danika, jak Vanessa będzie no tam lekcję odrabiała, czy to nie będzie za małe dla niej, nie? Może jeszcze da radę, może jej się będzie podobało, jak zobaczy, że to jest za małe dla niej, no to kupimy jej takie biureczko, takie jak tam były, nie? Bo ja w ogóle myślałem o takim biurku, żeby kupić dla niej. No Danika mówi, że taki stolik, więc no kobieta wybrała. Ja tylko przytaknąłem, że tak, nie? Zwaliłem na Danikę. <laughs> Charakteru dodały te kolorowe zasłony. Ganek przed domem przytulny i klimatyczny. Fajnie by było, gdybyś hamak tam zamontował. Pozdrawiam, super rodzinkę. Wiesz co, nie, tam nie będę montował hamaka chyba. Hamak to myślałem, żeby zamontować tam z tyłu, w tych krzakach gdzieś sobie zamontuję, nie? Bo tam będę nagrywał opowieści dziwnej treści, tak myślałem. W tych krzunach. Z komarami. Tam ja muszę sobie też miejsce tam zorganizować dla siebie, nie? Do nagrywania filmów, żebym mógł nagrać taki odcinek jak teraz. No. Mamy tam kilka planów też. Chciałbym na przykład taki basenik dla dzieciaków tam postawić, ale żeby ten basenik postawić, to musiałbym coś tam zrobić takiego, żeby to nie stało na tej trawie. No jest kilka rzeczy, nie? Ale to na spokojnie, to wszystkiego naraz nie zrobimy na pewno, nie? Ale chciałbym, żeby ten basen był, nie? Dla dzieciaków. Ten basen to już myślałem od dawna, żeby im postawić. Myślałem, żeby tu przygotować, nie? Ale jak już tam będziemy mieszkać, to im tam po prostu przygotuję coś. No nie wiem, kiedy to zrobię. Pierw muszę dokończyć wędzarnię. <laughs> Wędzarnię zabieram ze sobą, tam montuję, będę się uczył, jak wędzić. I będę dla nas wędził, żebyśmy mogli sobie jeść te pyszne kiełbaski. O. Okay, czekajcie, nie ominąłem czegoś? Dobra. Mariusz, fajnie, że już się meblujecie, ale zamiast stoliczka dla dzieci ważniejsze jest biurko dla Waneski. A ta szafka to jest przewijak <laughs> znowu <laughs> dla niemowlaków. Fajnie by było, fajne było to biurko, co na początku pokazałeś i zasugerowałeś, że dla Waneski byłoby fajne. No właśnie. Do kuchni możecie kupić stół, w salonie kanapa i ława. Ale to są tylko podpowiedzi. Dziękuję bardzo. Danika widać, że jest szczęśliwa i do niej należy wybór. Serdecznie pozdrawiam. No, teraz ona decyduje, ja jej trochę podpowiadam, ale na sam koniec, nie, jak już mamy zapłacić, podjąć decyzję, to pytam się, mówię, chcesz to, czy to, co wolisz, nie, co ci się bardziej podoba. Mówię, Danika, nie sugeruj się tym, co ja mówię, tylko co tobie się podoba, nie? No i Podejmuje ona decyzję, nie? Ostateczną. I nawet zmieniła też jedną moją <laughs> decyzję. Bo ja na przykład chciałem tą sofę w ciemniejszym kolorze, tak? A ona powiedziała, że jej się ten podoba. Ja mówię, no to jej się podoba, to chociaż mi się nie podoba. <laughs> Ja, Boże, co tu lata? Dobra. Ja bym wolał taki ciemniejszy szary. No ale ona wybrała taki, więc jest. W sumie to możemy jeszcze zmienić, ale... I nawet jej powiedziałem, nie, bo zasugerowałem, że słuchaj, ten to jeszcze można zmienić, bo to wiesz, do 27 grudnia to jeszcze kupa czasu. Ale dzisiaj byliśmy tam w sklepie i ona mówi, o to co zamówiliśmy, to jest podobny kolor do tego, nie? Ja mówię, chyba tak. O, to bardzo ładny, bardzo ładny, mówiłem. Ja, Jezu, to już nici ze zmian. <laughs> No może tak, no to właśnie tak jak powiedziałem, że zobaczymy jeszcze z tym biurkiem, nie? Zobaczymy, no może niech przyjdzie to łóżko 6 grudnia, złożymy to i wtedy zobaczymy, co dalej zrobić. Czy skupić to biureczko i zobaczymy, jak Vanessa sobie daje radę przy tym stoliku, odrabianie lekcji i tak dalej. No. Może po prostu pojedziemy, kupimy jeszcze ten stolik dla niej, nie? Jak będzie miejsce tam, gdzie postawić. Albo tak jak mówiłem, że ten stolik malutki po prostu postawimy w salonie, nie? Do dzieciaków, dla dzieciaków, żeby tam się rysowały, miały taki kącik swój. O, tu jest, jak co bierze. Sok z agawy, pozdrawiam z was, to jest właśnie to, coś tam do tego komentarza, co biorę, że tak się śmieję. Nic, kochani, nie trzeba brać. Wystarczy być szczęśliwym. Młoda sekretarka się marzy, a czy ty byś dał radę? Kochana Danusia. Ty myślisz, że Mario to co, stary dziadzio jest? Ja mam 44 lata. Moja partnerka ma 25 lat. Wiesz, ile się trzeba napracować przy takiej młodej kobiecie? No. Ty myślisz, że ja tak po cichu to sobie wejdę do łóżka, tak żeby nikt nie słyszał? <laughs> Nie ma takiej opcji. Te ciche i spokojne to są najbardziej wymagające. Więc Danika jest taka cicha, spokojna, taka cicha woda, nie?
Ja tylko się martwię, co to będzie, jak ona będzie miała 40, a ja wtedy 60. Wtedy będę się martwił, bo to po 40 to dopiero głupoty w głowie u kobiety się zaczynają. No, a ja wtedy już 60 lat. Mówiłem wam kiedyś o tym, że tu na Filipinach, jak jest związek na przykład Filipinka-Forner i Forner umiera, jak przyjeżdża policja, to czy tam policja z tą, nie wiem, z doktorem, to w akt zgonu wpisują, praktycznie zawsze wpisują, że overdose Viagra. <laughs> Nawet nie badają, nie wiedzą, o co chodzi, na co chłop umarł, tylko patrzą, młoda dziewczyna, starszy pan, overdose Viagra. <laughs> Potem idzie to na przykład, nie wiem, do Polski, czy gdzieś tam w świat, rodzina patrzy, akcie zgonu, umarł tam, nie wiem, przedawkował Viagrę. <laughs> Tutaj się nie robi w ogóle sekcji zwłok. Nie? Tylko na specjalne życzenie i to trzeba zapłacić kasę za to. To za darmo ci nikt czegoś takiego nie zrobi. Czyli nie wiem, jak coś ci się stanie i umierasz, to tak na dobrą sprawę ludzie mogą nie wiedzieć, rodzina twoja najbliższa, na co umarłeś, co ci się stało, nie? Mógłbyś otruć kogoś i by nie znaleźli, że coś tam się stało, <laughs> nie? Że otruty. No tak, jak nie robi się sekcji, to jak? Kurczę, muszę być grzeczny, bo jeszcze mi Danika kiedyś coś dosypie i <laughs> otruje mnie, nawet nikt nie będzie wiedział, że otruty. Jak chodzisz, już sapiesz. Uważaj na siebie, <laughs> kochana. Się nie martw o takie rzeczy. <laughs> Jeszcze chciałem się do czegoś odnieść, ale to zostawię chyba na następny odcinek. To chodziło mi o tą patologię. <laughs> Bo ktoś tam skomentował, że ta patologia na Filipinach. Ale to rozgadam się następne pół godziny. Wolę to zostawić na następny odcinek. No. A jest już 2:24, więc czas się zbierać do spania. Znaczy spania, no muszę to szybko wyedytować, wrzucić i dopiero, także skończę o 4:00. Jak teraz przerwa w nagrywaniu. No i zdróweczka. A, jeszcze wam powiem tylko, plany na jutro są takie, że Jedziemy do City Hardware, musimy kupić łóżko i materac i to musimy mieć na już, nie? Ta szafa, którą Danika kupiła, przyjdzie w środę do nas. No i jak kupimy to łóżko z materacem dla nas, no to chyba będziemy, jak już przyjdzie do nas, to już zostaniemy tam, nie? Już będziemy myśleć, jak przewieźć te wszystkie rzeczy, czy wziąć jakiś samochód, czy przewozić to tak każdego dnia po trochu. Ale już będziemy tam spać. Nie wiem, chodzi o to, żebyśmy mieli miejsce do spania. Mam nadzieję, że się zmieścimy całą czwórką, chociaż powiem wam, że ja się nauczyłem już spać naprawdę na takim Ja potrzebuję pół metra. Zobaczymy, no jeszcze jest taka opcja, że jakby nie było można kupić tego łóżka i materaca tak, żeby nam przywieźli następnego dnia, czy za 2-3 dni, no to przecież możemy zamówić to, tak? A możemy wziąć stąd materac, na tym materacu, co śpimy tu. Po prostu spać, tak, nie, w takim pustostanie na razie, ale no wiecie, no czeka się, nie można kupić tak od razu, nie? Nic, poczekamy. Powolutku, tam jeszcze kilka rzeczy trzeba zrobić, no. Jest tam jeszcze trochę rzeczy do kupienia. Także myślę, że do końca tego roku to już tak się urządzimy tam na 100%, tak, nie? No, tam wyjdą rzeczy, właśnie na przykład to biurko, może dodatkowe dla Vanessy. Czy może uda się to jakieś miejsce dla mnie też tam zorganizować, żebym miał też gdzie usiąść i sobie popracować. To szafki w kuchni muszę porobić, coś tam zrobić z tym, w tym dirty kitchen, tam gdzie będzie gotowane, nie? Tam jest jeszcze sporo pracy do zrobienia, nie? Więc będę grzebał, przygotowywał to dalej. Ale już mieszkając tam, nie? No nic. A, jeszcze na zewnątrz trzeba pomalować, nie? Ten kawałek tam przed wejściem. No nic, słuchajcie, kończę. Zdróweczka. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, buźka. I do zobaczenia jutro. Hej.